Z okazji zbliżającej się osiemdziesiątej czwartej rocznicy wywózek mieszkańców powiatu brodnickiego na Syberię w dniu ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w C K Z I U na ulicy Karbowskiej odbył się konkurs wiedzy o patronie szkoły zesłańcach Sybiru.
Dzień dobry, witam Was serdecznie na trzeciej edycji e, Szkolnego Konkursu Historycznego Zesłania Polaków na Syberię od szesnastego do dwudziestego wieku. Bardzo, bardzo się cieszymy tu z nauczycielami wszystkimi, że żeście tak licznie przybyli. Jeszcze część osób jest w sali innej, która pisze, sto jeden, a Wy tutaj licznie reprezentujecie naszą szkołę Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego i widocznie historia cieszy się dużym zainteresowaniem. Ja przedstawię może szanowną komisję i jury, znacie, ale mimo wszystko pan tutaj pani Weronika Górzyńska-Rędzikowska. Znacie panią? Pan Krystian Bąkowski, pani Katarzyna Gniadkowska, pan Michał Godlewski. Jest w sali sto jeden również pan Marcin Szyszkowski, który, który już tam czuwa nad młodzieżą, oraz pan Paweł Cieczko do pomocy, który będzie pomagał nam przy sprawdzaniu tak licznych, tak licznych testów. Ja Wam życzę, no ja nazywam się Justyna Bartoszewska, życzę Wam powodzenia i słuchajcie, i zwycięstwa. Oczywiście Was jest dużo, konkurencja jest spora, ale trzymam kciuki. Powodzenia i za chwilę zaczynamy.
Celem konkursu było przede wszystkim przybliżenie uczniom wiedzy na temat tragicznych wydarzeń związanych z zesłaniem Polaków na Sybir oraz ukazanie ich znaczenia dla historii i tożsamości narodowej. Poprzez udział w konkursie uczniowie mieli również okazję zgłębić historię swoich przodków, zrozumieć ich cierpienia i poświęcenia oraz docenić walkę o przetrwanie w obliczu niesprawiedliwości i represji. W bibliotece szkolnej uczniowie mieli możliwość zapoznania się z wystawą poświęconą tym tragicznym wydarzeniom w historii Polski. Na wystawie znaleźć można było prezentację zdjęć i dokumentów, które przywołują dramatyczne historie ludzi, których życie zostało nagle przerwane, a los wyrzucił ich na nieznane ziemie Syberii. Prezentowano między innymi zdjęcia przedstawiające trudne warunki życia, codzienną walkę o przetrwanie oraz ślady kultury i tradycji, które zostały z nami do dnia dzisiejszego. Uczniowie obejrzeli również film prezentujący historię Związku Zesłańców Sybiru oraz wysłuchali fragmentów wspomnień pani Teresy Żelaznej, mieszkanki Brodnicy, która również została zesłana na Sybir.
Całą wojnę spędziła na zesłaniu w głąb sowieckiej Rosji. Pracowała w kopalniach w ostrym syberyjskim klimacie. Poznała, co to głód i mróz. Teresa Żelazna, członek Związku Sybiraków w Brodnicy, otrzymała Krzyż Zesłańców Sybiru.
Okratowanymi i zamkniętymi wagonami transportowano Polaków na zsyłkę. dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wśród tych nieszczęśników była też właśnie pani Teresa Żelazna z dziećmi, wtedy już miała syna i córkę.
W czasie, w którym sprawdzane były testy konkursowe, uczniowie mogli obejrzeć film Janusza Zaorskiego pod tytułem Syberiada Polska, opowiadającego o losach zesłanych na Sybir w latach czterdziestych dwudziestego wieku. A po projekcji przystąpiono do ogłoszenia wyników i nagrodzenia uczestników. Uroczystego wręczenia nagród w imieniu pana dyrektora Jacka Gniatkowskiego dokonała pani wicedyrektor Wioletta Sternicka-Twarogowska.
Na pewno jak tutaj szliście, to widzieliście przed wejściem do szkoły, że jest ten głaz upamiętniający te zesłania na Sybir. I tak jak tu widzicie, od szesnastego do dwudziestego wieku najpierw Rosjanie, potem Sowieci wywozili nas na ten Sybir. To smutna historia Polski, zresztą na pewno przygotowując się do konkursu dużo rzeczy przeczytaliście. Widziałam, że oglądaliście film. Te łagry syberyjskie, słuchajcie, dla Polaków nie były przyjazne. Tymi kibitkami, jak nas wozili na tą Syberię, bardzo dużo ludzi umierało w tych bydlęcych wagonach. O historii trzeba pamiętać, nie tylko o tych dobrych stronach historii, ale o tych złych, bo naród, który nie zna swojej historii, przestaje być narodem. Dziękuję na panią profesor i panią, panom profesorom za przygotowanie tego konkursu. Dużo pracy włożyli i w przygotowanie was, i w przygotowanie dekoracji, przebiegu całego konkursu. Także bardzo, bardzo Państwu dziękuję. A ja im Wam dziękuję. Cieszę się, że Was tak jest dużo, że tak dużo osób się interesuje historią, trudną historią naszego państwa. Bardzo się cieszę, ale wszystkich nagrodzić nie możemy. Wszyscy dostaniecie pochwały za udział w konkursie. To nauczyciele, którzy Was przygotowywali, te pochwały wpiszą i wszyscy dostaniecie szóstki jako oceny cząstkowe. Brawo dla Was. Teraz już przechodzimy do nagradzania tych najlepszych z najlepszych. Jakub Pokojski, trzecie miejsce w szkolnym konkursie historycznym. W kategorii technikum. Zapraszamy Ciebie, Jakub. Ja czytam, a pani profesor Radaszewska daje uścisk ręki. W imieniu pana dyrektora, magistra inżyniera Jacka Gniatkowskiego gratulujemy. Stój sobie, ustawiaj się koło pani profesor Radzikowskiej. Drugie miejsce, ta sama kategoria technikum, Michał Szwaracki. Zapraszamy.
Zapraszam, Michał.
Gratuluję serdecznie. Bardzo proszę.
Ustaw się, Michał, do zdjęcia potem, do nagradzania. I pierwsze miejsce Bartosz Wechring, Nering, przepraszam, ten kategoria techniczna. Proszę bardzo. Przepraszam, że pomyliłam nazwisko, proszę.
Gratuluję serdecznie. Bardzo proszę.
Wszystkie nagrody ufundował pan dyrektor, magister inżynier Jacek Gniatkowski, także oraz Koło Związku Sybiraków. Brawa! Oprócz technikum w skład naszej szkoły wchodzi szkoła branżowa pierwszego stopnia. I tutaj pierwsze, trzecie miejsce zajął Jakub Grajkowski. Zapraszamy cię, Jakub. I pani odbierz nagrodę. Drugie, mie- drugie miejsce Wiktor Łukasik. Proszę, Wiktor. Pani Faceci. Proszę. I pierwsze miejsce w kategorii szkoły branżowej Paweł Rutkowski. Zapraszam. Paweł, słyszę, że po raz drugi masz. Gratuluję. Tak. Robimy sobie
Ostatnim punktem uroczystości było zapalenie znicza pod obeliskiem upamiętniającym tych, którzy nie wrócili z nieludzkiej ziemi. Wszyscy uczestnicy konkursu minutą ciszy uczcili pamięć zmarłych Sybiraków.